O, witam Was serdecznie. Wielu mnie pyta, jak uratowałem te jesiotry. Mój jeden jesiotr padł, 1,40 m, szkoda go. Pokażę, jakim ładnie, tanim sposobem. Wielu ludzi nie ma pieniędzy, nie ma dopływu wody, nadal woda jest, mierzyłem przed chwilą 25 stopni w stawie, nie ma skąd wody dolać. I już pokazuję. O, wylewamy wodę, tu dajemy. O. Tanim, prostym sposobem pokażę, jak można zrobić, uratować staw. Wielu ludzi już to zastosowało, pokazałem to. Zaraz pokażę, jak to się tu zbiera. Praktycznie dwa razy dziennie jest na stawie przyducha, zielona woda. Zielona woda na stawie cały czas się robi w takiej temperaturze. Pokażę zaraz, jak opadnie woda, pokażę Wam. To jest filtr biologiczny. To, co w Japonii stosują, azotany, które są w wodzie, azot zamienia się na azotany tlenowe. Woda wychodzi pompką, 40 W czy 60 W woda. Tym sposobem uratowałem. Załączyłem to natychmiast. Tylko filtry czyszczę teraz około dwa razy dziennie. Rano i wieczorem czyszczę. Pokażę Wam, jaki gnój się uzbiera. Nie potrzeba żadnych drogich filtrów, systemów. Trzeba własne ręce wyprać się po prostu. Kupujecie taką włókninę. Taką włókninę już tu mam tutaj od wielu lat stosuję. Ta włóknina kosztuje 20 groszy jedna, a więc stacie nawet wymienić codziennie dwa razy. Ja nie wymieniam, bo nie mam i po prostu wypiorę ją. Mam drugą beczkę, gdzie to wypiorę i zaraz Wam pokażę, jaki gnój się uzbierał. Tutaj wypuszczam specjalnie wodę. Co się stało po jednym, dziś rano było wyczyszczone i po całym dniu. Dzisiaj mamy wieczór. Tanim sposobem, nie potrzebujesz pieniędzy. Dzielę się z Wami tymi, którzy mają takie oczka, mają stawiki, kochają te ryby i nie chcą, żeby to padło. A więc taki staw możecie grosze. Pompa nie kosztuje dużo, załączacie, woda wychodzi z stawu, pompą podaje do beczki, keramit tu jest, po prostu przez keramit przechodzi, wytwarza się specjalne środowisko, oczyszcza i zamienia ten ciężki azot, tą zieloną wodę, tą przyduchę, która jest na dole. Pokażę Wam zielone, jak to się oczyściło. Zrób na razie przerwę, a ja przejdę zaraz. No i tu chcę Wam podzielić się kolejny system, który już tu mam 10 lat zainstalowane. I następna beczka, wystarczy dwie beczki tutaj mam. No, wyciągam beczkę, tutaj będę płukał w tej beczce i wodę uzupełniam. O, i wodę już pokażę tutaj. I wodę wypuszczam wodę. Teraz wypuszczam tę brudną wodę. No, pokażę Wam teraz, to działa. I zaraz zobaczycie, jak wygląda filtr po jednym dniu, jakie bagno. I ta beczka wchodzi, woda do jednej beczki, przechodzi przez keramit. Woda wchodzi od góry, przechodzi od keramit, idzie do góry, wychodzi do drugiej beczki, wychodzi do stawu. I tym sposobem taka temperatura wody, to chyba 27 doszła, zahamowałem po prostu padanie ryb. Możliwe, że ktoś skorzysta. Wiele ryb teraz, wiele stawów cierpi taką metodę. Masz małe oczko i tym sposobem możesz po prostu uratować ryby. Pokażę tutaj zaraz, jak to wygląda. Dobra, przerwę zrób.
No. O, pokażę wam, chcę wam pokazać, co się uzbierało w ciągu jednego dnia. Zobacz, ta cała zielona, zobacz jaki gnój. Zobacz, i to pójdzie wszystko do płukania, bo po prostu nie mam tych nowych mat, bo nie mam czasu kupić. Zobacz. Zobaczcie ten gnój. To jest po jednym dniu. I tak dwa razy dziennie wymieniam te filtry. O, zobacz. I to po wypłukaniu tego i w drugim to samo. Tu już jest czyściejsza trochę. O, i zobacz. I pokaż tutaj keramik. Tutaj jest keramik. W workach keramik jest. I to oczyszcza tą wodę. I zaraz pokażę, jak to wyczyszczę. W drugiej beczce przejdziemy. I pozakładam ponownie. Można po prostu kupić, co kto ma tam 20 groszy, bo skończyło mi się, kupisz sobie to w tapicerskim sklepie. Bierzesz, nie potrzeba drogich filtrów, specjalnych systemów jakichś wymieniających za tysiące złotych. 20 groszy, nawet jakbyś dawał dwa filtry nowe, wyrzucasz, to masz 40 groszy dziennie. Prąd, tak powiedziałem, ta pompa ma 62, tamta 40. To nie może być duży obieg, żeby beczka nie przelało. Powolutku czyści, zobacz jak wylatuje zielony gnój. I tym sposobem zatrzymałem po prostu padanie tych ryb. Kocham te ryby, mamy w stawie, pokazałem filmiki, jesiotry tu jest, zostało ich co najmniej jeszcze 5. Także szkoda by było mi, żeby padły. I przejdziemy do drugiej beczki, pokażę drugą beczkę. No i dzielę się wam następnie, pokaż zbliżenie, tutaj Agata pokaże. Zobaczcie jak to wygląda po jednym dniu. I teraz zbieram delikatnie ten gnój, zobaczcie, to jest ze stawu wszystko. Woda leci, to są te zielone, zobaczcie. I to zielone. I zbieram to. O, zobacz. Wypłukuję tutaj wodę. Keramik wypłukuję, pokaż. Woda leci ze stawu zielona, ciepła, co najmniej 26 stopni. O, z góry wypłukuję ten keramik. Tak prosty sposób. Tu już beczka jest brudna, bo to cały czas pracuje. Prosty sposób. Keramik przepłukuję. Oczywiście tematy. Zaraz wszystko wypiorę w wodzie. Wypłuczę to i pokażę wam wypłukane, o, zielone. Wszystko jest zielone. Ta zieleń, która jest na stawie, to zatrzymałem po prostu padanie ryby. Ryby mają doskonałą formę, widzę, że już skaczą, nie pływają po wierzchu, nie pragną powietrza. No i oczywiście natlenowanie cały czas idzie. I dzięki temu nie musisz puszczać zimnej wody, możesz uratować ryby w stawie. Mimo takiej temperatury, nawet jesiotry, które potrzebują warunki jak pstrągi. Pozdrawiam i zaraz pokażę, na przerwie pokażę, jak to zakładam, jak jest wyczyszczone. Oglądajcie i uczcie się razem ze mną. Dzięki. Dalej. Jaka zimna, jaka zielona woda. Zobacz. O, uwaga, zobacz, jaka zielona woda. Ktoś ma 20 groszy, filtr może wymienić. Ja to po prostu czyszczę, bo nie mam czasu jechać do tapicerskiego, bo to aż do Skoczowa muszę jechać. O, pokażę.
Dobra, przerwa. I teraz po wyczyszczeniu takim wieczorem, drugi raz to dzisiaj wyczyszczę, zakładam znowu. Nie jest to idealnie czyste, można kupić sobie nowe. Ja po prostu nie mam. No, zobacz. Zakładam to dlatego podwójnie, on jest zużyty, no ale nie musisz ponosić kosztu. Filtr kosztuje Cię wtedy nic, praktycznie tylko praca i tym sposobem nie musisz mieć wody. O, zakładamy dwie takie maty, gdzie pytali, jak ratuję te ryby w tym upale. Pokaż jak w środku. To jest taka mata mechanicznie, że czyści tą wodę, a cały proces chemiczno-fizyczny dzieje się potem pod spodem. I układam węża. Układam węża, przyciskam kamieniem i zamykam takie coś. I to już kolejne do rana mi oczyszcza wodę. I zamykam. Dobra, przerwa. O, i zobaczcie, dźwigam tutaj małe słonecznice, zobaczcie. Tylko małe słonecznice są w wodzie. I jeszcze najważniejsze, co nie zdążyłem powiedzieć Wam na filmie, w ciągu ludzie pytają, jak uratuję te ryby. Tak jak i ludzie w tych upałach 40 stopni muszą jeść, pochłaniać 5 posiłków dziennie. Ja dzisiaj jestem tylko i wyłącznie zjadłem chyba no 20 deko głogu samego i popiłem wodą. I nic więcej, pracuję 40 stopni. Wszyscy wędkarze, rybacy, którzy mają stawy, wiedzą. Ryba nie dostaje teraz 2 tygodnie jedzenia. Zero jedzenia. Temperatura się podniosła wody, zrobiła się zielona woda, ryby nie dostają jedzenia i są w stanie przeżyć. Dodatkowo zastosowałem te filtry biologiczne. Tak, tym sposobem ryby potrafią zrozumieć, co ludzie rozumią ryby, tylko nie rozumią samych siebie. Dlaczego potrafią cały czas pochłaniać w upałach 40 stopni. Ja pracuję ciężko fizycznie, nie że tutaj się chwalę czy wywyższam, ale po prostu przestać jeść, jeść sobie tylko jakiś delikatny owoc, żeby nie dostać nadżerek, żeby nie dostać wrzodów, bo nagle kwas się produkuje. Ja wiem, że was się w żołądku. Ja jestem przygotowany od 30 lat do takich głodówek, pokazuję filmy w samochodzie, temperaturze, nie pocę się po takim dniu. Te ryby nie dostały 2 tygodnie jedzenia. Nie karmimy ryb w tych okresach upału. Nic się rybom nie stanie, nie utracą przyrostów, nie musicie się bać, że się stanie. Nawet pstrąga nie karmimy. I ryba poradzi sobie w tych gorszych środowiskach. Tak jak my mamy powietrze zatrute, tak chemtralis, tak jak nas trują, jemy mniej, a my dodatkowo zatruwamy organizm jedzeniem, które też również nie jest jeszcze najlepszej jakości. Te ryby, zobaczcie, zielona woda i tym sposobem uratowałem cały staw. Po prostu nie dostały 2 tygodnie jedzenia. Dostaną jedzenie, jeśli woda, temperatura spadnie na 20, znowu upały się skończą, padnie deszcz, obmyję, nie dostarczam wody i tym sposobem oczyściłem ten staw. Bo wielu ludzi mnie pyta, Grzegorz, jak uratować te rybki? Jest to oczywiście dla takich amatorów jak ja, kto ma oczko, kto ma rybki i zajmuje się tym od rana do wieczora. Ale przykład możemy wziąć z ryb. Nie jemy w tych upałach, tak jak ryby 2 tygodnie nie jedzą, nic, zero jedzenia, bo tak je zawsze dokarmiam. O, tutaj na to dajemy im karmę i one z tego zjadają.
Zawsze im tutaj podaję na tym karmę, żeby karma nie szła na dno, żeby kontrolować, czy tą karmę zjadły, bo jak nie zjedzą, to karma zgnije, zrobi się zielona woda, bo się rozkłada. Musisz mieć kontrolę nad tą paszą, nie że sypiemy kilogramami, bo chcemy te ryby przedobrzyć, a jak samych siebie żeśmy przedobrzyli. Ryba musi dostać również odpowiednią ilość pokarmu. A więc staw uratował. Zobacz, ryby skaczą, jest to, cieszy już mnie, pływały na górze, ratowały, wołały pomocy, nie umiały oddychać, była przyducha. Wszystko opanowałem tylko odstawiając jedzenie i zastosując dwa filtry biologiczne, a więc zero kosztów. Wydałem na to pewnie, no nie wiem, czy 10 zł w ciągu 2 tygodni. O, i rybki skaczą. Oczywiście kaczki teraz na stawie już też nie dostałem jedzenia, bo to skorzystałyby z ryby. Pozdrawiam wszystkich, udzieliłem Wam dokładnej informacji, jak sobie poradzić, jak ktoś ma oczko. Myślę, że w przyrodzie też tak ryby, jak się nie jadłyby, to potrafią przeżyć w różnych bardzo ciężkich warunkach, bo ten staw się pogorszyła woda przez te temperatury i upały. Ja Was pozdrawiam i pokazuję, dzielę się z Wami moim doświadczeniem. Zajmuję 30 lat mam ten staw. Raki niestety już tutaj zakończyły żywot, bo była za ciepła woda. Rak musi mieć wodę bardzo zimną i nie da się uchronić tej wody, żeby ona nie podniosła się temperatury. Tu mam praktycznie od miesiąca suszę totalną i takie upały. Pozdrawiam i korzystajcie, nie karmimy ryb, dajemy filtr biologiczny, stawiamy beczkę, to kosztuje grosze, wydasz na pompę tam 200 zł, beczka, keramit, robisz sobie sam w domu i masz czystą wodę, zielone się zniknie. Codziennie wynoszę tutaj, wyrzucam wiadro, to jest 30 kg gnoju, który pompa zabrała z wody i tym sposobem wyrzucamy ten gnój, te gówno. Nie musisz filtrów drogich ponosić kosztów. Zakładam, powtarzam to wiele razy, żeby to zrozumieli, jak może funkcjonować taki staw. Oczywiście staw jest 3 metry głęboki, miesza go cały czas aerator, bo powietrze chodzi non stop, pokaż powietrze. Bez tego powietrza nie miałyby szansy przeżyć ryby żadnej. Mówię, jesiotry tutaj mam, wszystkie ryby, jakie są w Polsce, jesiotry, a więc amury, wszystko co tu jest, jadają właśnie mi tataraki. Nie ma tylko, są i okonie jako doktor, nie ma tylko szczupaka, no bo zjadły wszystko. Pozdrawiam i korzystajcie z takich uwag, ja się dzielę tylko moim doświadczeniem. Dziękuję i zapraszam do Wagnera, kto będzie miał okazję teraz przyjechać na sobotę i niedzielę. Dzięki.